Ewangelia według Mojżesza, 30 grudnia. Jozue zaś, syn Nuna, był pełen ducha mądrości, gdyż Mojżesz włożył nań swoje ręce. Słuchali go więc synowie izraelscy i postępowali zgodnie z tym, co Pan nakazał przez Mojżesza. Księga Powtórzonego Prawa, 34 rozdział, 9 werset. Jozue zastąpił Mojżesza. Był z nim od samego początku, od momentu wyjścia Izraela z Egiptu i niejednokrotnie mógł oglądać wielkie zaangażowanie Boga w działanie dla pomyślności jego ludu. Uważnie obserwował zachowanie i działania Mojżesza. Dzięki temu się uczył. Bóg sprawił, że zawsze był blisko najważniejszych spraw i kluczowych wydarzeń. Nie było przypadkiem, że właśnie Jozuemu Bóg przydzielił to wielkie zadanie. Przez całe życie stopniowo przygotowywał go do tej pracy. W wyniku Bożego postanowienia Mojżesz położył na Jozuego ręce i powierzył mu kierowaniem narodem Izraela. Jozue otrzymał ducha mądrości. Mądrość jest bardzo ważna dla przywódców. To zdolność odróżniania dobra od zła i umiejętność kurczowego trzymania się dobra. Jozue potrzebował tego daru bardziej niż jakiegokolwiek innego. Miał przecież rozstrzygać złożone sprawy i podejmować trudne decyzje. Nie byłby w stanie właściwie postępować bez pomocy z góry. Kiedy Bóg wzywa do wykonania jakiegoś zadania, zawsze daje moc do pełnienia służby. Nie musisz obawiać się odpowiedzialności, którą Bóg na ciebie wkłada, ponieważ On z pewnością cię wesprze, zachęci i wzmocni. Nie bój się zadań, przed którymi cię stawia. Idź naprzód z wiarą, a Pan cię pobłogosławi. Napoleon Hill, amerykański pisarz motywacyjny, napisał: Człowiek, którego miłość nie może pobudzić do wielkich czynów, jest martwy, chociaż wydaje się, że żyje. Panie Boże, dziękujemy Ci za dodawanie otuchy i wszystkiego, co potrzebne. Amen.